Liczą się dzieci, liczy się edukacja, liczy się dobro naszych dzieci, a nie jednak kalkulacja finansowa.
Dlaczego między innymi mają ponosić koszty likwidacji w szkołach w Biadaszkach i Węglewicach, żeby ratować fundusz gminy, całej gminy? Tu rodzice bardzo dobrze mówią o tym, że jeśli my zrobimy, pochylcie się nad gruntowną reorganizacją.
Nie ma co się zmieniać, bo ta ustawa zaczyna całą lawinę. To będzie jedna wielka lawina. Zacznie pan dzisiaj na sesji, jeśli to wejdzie pod głosowanie i przegłosują to radni, zaczyna się już jakiś etap.
Dla mnie najbardziej, że tak powiem, pocieszający jest fakt, że w ogóle się rozpoczęły dyskusje z tego tytułu, że cokolwiek rozmawiamy i że chcemy zmienić, no bo temat jest poważny i to nie tylko dotyczy dzisiaj jednego samorządu, czyli gminy Galewice, ale patrząc po, po innych samorządach, to dotyczy dzisiaj wszystkich gmin. I albo tak naprawdę zaczniemy dzisiaj rozmawiać o tym, co jest, jak to dzisiaj wygląda i zmierzymy się z tematem, albo możemy udawać przez najbliższe lata, że nic się nie dzieje. Być może za rok, za dwa przyjdzie komisja, że tak powiem, i sprawa się skończy. A być może dotrwamy, że tak powiem, do końca kadencji i ktoś następny, że tak powiem, pałeczkę przejmie i się ze sprawą będzie musiał zastanowić. Ja dzisiaj jestem zwolennikiem tego, żeby rozpocząć uchwały, rozpocząć dzisiaj dyskusję. Jest obiecane mieszkańcom, że jeżeli kwestia się unormuje na zasadzie stowarzyszeń, jak najbardziej tutaj czy ja, czy, czy Rada się do tego przychylą. Ale od czegoś trzeba zacząć. Jak nie zaczniemy, to tak naprawdę nic z tego nie będzie. Mam na...
Jeżeli te uchwały intencyjne dziś zostałyby wycofane, to one na pewno powrócą, tylko na przykład w nieco zmienionej formie, rozszerzonej o na przykład Ostrówek na kolejnej pewnie sesji.
Ale ja uważam, że uchwały intencyjne zawsze można poprawić i można uchwały intencyjne też przyjąć na kolejnej sesji. Tylko że boję się jednej rzeczy, że jak się nie zacznie dzisiaj podejmowania uchwał, w jaki sposób, nie rozpoczniemy tego trudnego tematu, to tak naprawdę może za miesiąc, może za dwa, może za rok i szczęśliwie dobrniemy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, być może października, być może listopada i już powiem szczerze, sprawa nas nie będzie dotyczyć. Czy o to chodzi? Uważam, że nie. Albo jesteśmy odpowiedzialni i dzisiaj rozmawiamy, albo, że tak powiem, udajemy, że temat, temat nas nie dotyczy i przez wiele, wiele lat, jak było poprzednio, omijamy wszystko szerokim łukiem.
Ograniczenia tych szkół do klas jeden trzy. Z wypowiedzi rodziców mających dzieci zarówno
Zdania myślę, że i, i w Radzie, i, i także wśród rodziców są tutaj podzielone, chociaż wśród rodziców te zdania są jednoznaczne. Padło tutaj w wypowiedziach i dzisiaj, jak również na spotkaniu w dniu wczorajszym w Węglewicach, że społeczności właśnie z okręgów szkolnych Węglewic i Biadaszek Czują się w jakiś sposób potraktowane niesprawiedliwie, ponieważ przedłożono projekty uchwał dotyczące tylko zmian w tych szkołach, ewentualnej likwidacji bądź też ograniczenia zakresu tych szkół do, do klas jeden trzy. Cały czas trwa dyskusja, jak to się skończy, nie wiadomo. W związku z tym, jak już powiedziałem tutaj na wspólnym posiedzeniu komisji, działania nasze samorządu powinny być przejrzyste, sprawiedliwe. W związku z tym, że jest dużo zastrzeżeń do, do tego, że, że, że to było wszystko może troszeczkę robione niefortunnie, pod presją pewnych terminów, pod presją czasu, zbyt mało było czasu na te dyskusje, na te debaty. W związku z tym skłaniałbym się do tego, aby dziś tych uchwał nie podejmować. Następnie przeprowadzić powtórnie jeszcze raz szeroką akcję informacyjną, przeprowadzić także szkolenia w zakresie możliwości funkcjonowania szkół w formie prowadzonej przez stowarzysz- przez stowarzyszenia. I to też by wymagało, aby szeroko przeprowadzić szkolenia właśnie na temat możliwości powołania takich stowarzyszeń i wszystkiego tego, co się wiąże z funkcjonowaniem takich stowarzyszeń, jak również no, wszystkich tych spraw merytorycznych związanych później z prowadzeniem takich szkół, bo, bo pewne rzeczy już na przykład się różnią, nie obowiązuje wtedy karta nauczyciela i tak dalej, i tak dalej. Tutaj z wypowiedzi radnych, wójta także wynikało, że takie szkoły byłyby, miałyby możliwość także dodatkowego wsparcia poza przekazaną całą subwencją, która przysługuje na daną szkołę, dodatkowego wsparcia z budżetu gminy, na przykład na ogrzewanie, energię, czy także wymagane remonty w tych szkołach.
No ja jako przewodnicząca Rady Rodziców z Węglewic mogę powiedzieć tak, że na dzień dzisiejszy, szczerze mówiąc, nie możemy nic powiedzieć po tej decyzji, bo szczerze mówiąc nie ma, nie mamy negocjacji, ani konkretnej też wiedzy, bo to jest tylko taka decyzja podjęta niby przez właśnie przez gminę i dana propozycja na ten moment.
Tu i teraz.
W ciągu tygodnia nie można niczego ustalić. Na to potrzeba czasu, e, kompletnych dokumentów, e, wyliczeń, konsultacji.
Konsultacje z nauczycielami, z rodzicami, bo to nie jest tylko jedna decyzja, do tego muszą się zmobilizować rodzice. Yy, nauczyciele muszą się zgodzić, bo to wiadomo, że są inne warunki pracy, wtedy jest karta, odpada karta nauczyciela, więc nie wiemy na ten moment tutaj, dzisiaj w urzędzie, czy się rodzice i nauczyciele zgodzą na, na taką opcję.
Czy znajdziemy w ogóle nauczycieli? Czy będzie szansa na stowarzyszenie?
To jest po pierwsze. Po drugie, co zauważyliśmy tutaj na komisji, że, że dlaczego tylko jest mowa o tym, żeby w stowarzyszenie przekształciła się szkoła w Węglewicach i w Biadaszkach, skoro w na, na terenie naszej gminy są jeszcze szkoły kwalifikowalne też pod stowarzyszenie.
I których też jest dokładany duży budżet gminy, który wcześniej nie było mówione, że tylko tak.
Tak. Między innymi Ostrówek, więc jeżeli będzie mowa, jakakolwiek konsultacja z nami, z mieszkańcami, z rodzicami, z nauczycielami, no to uwzględniajmy wszystkie trzy szkoły, a nie tylko, y, tylko dwie.
Wszystkie opcje.
No a przede wszystkim to jest zbyt szybko, żebyśmy mogli mówić o, o, o tym, czy, czy będzie taka zgoda społeczna na utworzenie stowarzyszeń.
Dlatego my prosimy Radę i wójta i ogólnie, żeby nam dali czas, żeby na to wszystko było czas, sytuację rozwinąć, a nie, że tydzień temu była podjęta decyzja, dzisiaj już jest szybko komisja i mają decydować.
W tygodniu.
My potrzebujemy czasu, to trzeba przedstawić wszystko merytorycznie i konkretnie. Ich wersja, nasza wersja, ogólnie spotkać się, na to jest potrzebny czas, żeby nam dali chociaż rok na konsultacje, na wszystko, żebyśmy wtedy byli pewni, czy chcemy tych stowarzyszeń, jak ta szkoła ma się rozwinąć i w ogóle co będzie z tymi szkołami. A nie na chybił trafił, decydujcie i my jesteśmy zmuszeni teraz. Dlatego tu stoimy w tej sytuacji, w tym momencie i chcemy coś ugrać, szczerze mówiąc, nie.
Zależy nam na tym, żeby nie podjęli dzisiaj tej uchwały intencyjnej, bo podjęcie tej uchwały intencyjnej przez radnych to zaczyna się taka machina cała wiążąca się z likwidacją, z reorganizacją szkoły.
To jest podstawą. Wiąże się z konsekwencjami.
Więc chcemy, żeby najpierw nie podjęli tej uchwały intencyjnej, skonsultowali to z nami pod względem stowarzyszeń, żeby poszerzyć tą wiedzę o stowarzyszenia, porozmawiać z nauczycielami i wtedy podjąć decyzję jakąkolwiek.
Tak. Czy w ogóle czy się da coś zrobić i w ogóle będą chętni na to, a ta ustawa jakby nas na dzisiaj blokuje.
Rozpoczyna machinę likwidacji szkoły.
Tak, ale oni są cały czas za tym, że niby tylko chcą to wprowadzić i przegłosować, ale gdy to przegłosują, to to się wiąże kuratorium. Decyzja kuratorium jest, no wiadomo, może być albo pozytywna, albo negatywna i idą dalej konsekwencje, a z dniem, z dniem pierwszego września nikt mi nie zagwarantuje, że szkoły w Węglewicach ani w Biadaszkach nie będzie. Nikt mi tego nie zagwarantuje. Dlatego ja proszę, żeby to było całkowicie dzisiaj zdjęte z tych obrad i żeby nam dali szansę, szansę, a nie tłumaczą się tym, no właśnie.
Na jakąkolwiek reakcję.